Licz, licz, Kacper, licz! Brawo, Szymon! Brawo, Kacper! Kacper!
Lewej. Marek zmiana z Rafałem i Marian. I przechodzimy do pięć jeden. Facet wychodzisz wysoko, bo musisz zatrzymać akcję.
Dobry! Tak, cieszy to zwycięstwo, tym bardziej, że to jest pierwszy mecz w turnieju. Po tygodniu, po tygodniu, w którym w Czechach wygraliśmy turniej, teraz, teraz nam się na razie udaje u siebie przed własną publicznością pokazywać naszą coraz lepszą grę. Mam nadzieję, oby tak dalej będzie, że jutro jeszcze mamy mecz bodajże z Kwidzynem. I, i mam nadzieję, że, że nie zawiedziemy kibiców, jak i siebie, i trenera, i całego sztabu.